Jedną z najważniejszych rzeczy w korfballu jest komunikacja. Może być ona zarówno słowna, jak i poprzez kontakt wzrokowy. Zawodnicy ataku najczęściej komunikują się ze sobą poprzez kontakt wzrokowy, ponieważ każdy z nich widzi, co się dzieje na boisku i nie muszą ze sobą rozmawiać. Inaczej zupełnie jest w obronie. Obrońcy komunikują się najczęściej ze sobą poprzez kontakt słowny. Przypomnę, że kosz w korfballu nie jest tak jak w koszykówce ustawiony na końcowej linii boiska, tylko jest odsunięty ponad 6 metrów od tej linii. Co powoduje, że jesteśmy w stanie w ataku grać 360 stopni dookoła kosza. Jest to znaczne utrudnienie dla obrony, ponieważ obrońca nie ma oczu <laughs> dookoła głowy, więc ma pewien przegląd pola, ale nie cały. Dlatego o reszcie, co się dzieje na boisku, muszą informować go koledzy z drużyny bądź ławka. Takimi pojęciami, które najczęściej padają w meczu korfballowym jest as, krótko, wszystko, diaga bądź długa, rzut, nasza, plecy. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi we wszystkich tych pojęciach. Dzisiejsze omówienie zrobię na podstawie meczu Polska-Walia. Polska w białych koszulkach, Walia w czerwonych. I na tym zatrzymanym fragmencie gry bardzo dobrze widać, jak trudna jest ta obrona, kiedy bronimy 360 stopni dookoła kosza. Tutaj tych dwóch zawodników Walii w czerwonych koszulkach widzi piłkę, ma przegląd pola, natomiast pozostałych dwóch jest skierowanych plecami do piłki. Nie wiedzą, gdzie jest ta piłka, no ale jednak ważniejsze jest to, żeby wiedzieli, gdzie jest ich zawodnik. W takiej sytuacji w obronie nie musimy niczego komunikować, ponieważ zawodnicy ataku niczego właściwie nie ustawili. Więc skoro my jako obrońcy nie słyszymy nic, to znaczy, że nic nie ma. Ta sytuacja bardzo dobrze pokazuje, kiedy powinniśmy komunikować zajęcie asysty, czyli krzyczeć as, as. Kacper w białej koszulce w tym momencie stoi na pozycji asystenta. Za chwilę dostanie piłkę i będzie ją rozgrywał. Dlatego zadaniem jego zawodnika jest zakomunikowanie innym obrońcom, że została zajęta asysta. Tak więc do tego chłopaka tutaj należy zadanie, żeby krzyczeć as, as. Jeszcze jeden przykład asystenta pod koszem i jego obrońcy, który powinien krzyczeć as. Kolejna sytuacja jest wtedy, kiedy powinniśmy krzyczeć wszystko. Wszystko, czyli zajęta jest zarówno asysta, jak i zbiórka. Ten chłopak w czerwonym zajął w tym momencie pozycję zbiórki, natomiast jego koleżanka Numer 5 zajęła w tym momencie pozycję asysty i kiedy te dwie pozycje, dwie role są zajęte pod koszem, wtedy obrońca krzyczy wszystko. Ale który obrońca? Ano ten, który broni zbiórkę, czyli ten chłopak tutaj, którego niespecjalnie teraz widać. On powinien komunikować, że jest wszystko, bo on stoi na tej zbiórce, ma pełen przegląd pola i może spokojnie informować resztę obrońców, resztę swoich kolegów z drużyny, co się dzieje na boisku. Jeszcze jeden przykład takiej samej sytuacji, kiedy krzyczymy wszystko, czyli kiedy jest asysta i zbiórka. Osoba zbierająca, asystenci, kto krzyczy wszystko? Obrońca zbierającego. Są jeszcze trzy pojęcia, których nie omówiłam. Jedno z nich to nasza, ale to jak w każdym innym sporcie, w momencie, kiedy przechwycimy piłkę, jesteśmy w posiadaniu, możemy poinformować swoich kolegów z drużyny, że już piłka jest nasza i będziemy ją przeprowadzać czy rozgrywać dalej. Diaga bądź długa. Wtedy, kiedy podanie jest bardzo długie, leci z jednego końca boiska na drugie bądź po przekątnej, obrońca osoby podającej powinien wtedy poinformować, że leci diaga, leci długa, może komuś uda się tą piłkę w powietrzu przechwycić. No i ostatnie, czyli plecy. Plecy ja najczęściej krzyczę w ataku, w momencie, kiedy mamy dwóch zbierających i gdzieś tam jeden z obrońców, któryś z tych innych zawodników zawieruszy się, bo będzie czyhał na piłkę w momencie rzutu, więc wtedy warto krzyknąć naszemu zbierającemu w ataku, że ma plecy, ma jeszcze jedną osobę, która tam się czai gdzieś do zebrania tej piłki. To właściwie chyba tyle z tych pojęć, które stosujemy w meczach w korfballu. Gdyby coś Wam się jeszcze przypomniało albo mielibyście jakieś pytania, piszcie śmiało.